Na nowym filmie. Jak widzicie, jest nowy w, w ten sezon z Pizza Planet. Zobaczymy, co tu mamy. Już odebrałem tą darmową nagrodę. Ten i sobie patrzymy. Dobra, tu nic takiego ciekawego nie ma. W sklepie, no dobra, nic. Możemy grać dzisiaj w Brawla i zagramy sobie w tą mapę. Ja gram Cordeliusem, bo taka fajna dla mnie to postać. Wy piszecie w komentarzu, jaką macie postacie i ile macie postaci i ile pucharków. I będę dawać serduszka i będę przypinać serduszka. Dobra, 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 lecę, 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 lecę. Nie mam internetu? Dziwne. Dobra, gramy. Brrr, dobra, nie obchodzicie mnie, nie obchodzicie mnie. Cordelius. Co? Nie fair. On się zajechał wczoraj. Kurde, zginę, zginę, zginę. <gasps> Wygra... Co? What the fuck? Nie wytrzymam. No, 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 no nie. <laughs> Głupi bas. Głupi bas Astra. Ej, dobra, nie wiem, czemu nie idą. Ale ja strzelam, strzelam gola. Dobra, widzowie. Następny odcinek też będzie w Brawla, tylko nie wiem kiedy. Kurde, nie, proszę. Aaaa! Dobra, teraz, teraz musimy wygrać. Dobra, to było dziwne. Ym, to więc zaraz zagramy znowu. Dobra, widzowie, jednak to był zły pomysł grać tą grę. Gra. Gra solo albo gra, gra taka. Wybieramy El Primo i gramy. Dobra, widzowie. Wie. Dobra, widzowie, zaczynamy odcinek. Już dawno zaczął się. O nie, przegramy. Albo wygramy. Nie wiem, co my. Chcecie, żebym bym nagrali, li, nagrywali nowe odcinki, to musicie dać suba i lajka. Zaczekam, zaczekam, albo mnie zabiją. Dobra, zaczynamy. Nie obchodzi się. Mnie nie obchodzi cię, nie, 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 nie. Dobra, zabijemy go, go, go.
Puh, jej. Ale ona emotkę ma. Dobra, widzowie. Widzowie, widzy, widzy, wodzy, widzowie. Kurczę, nie mogę. Ej, nie mogę widzieć. Kurczę, ale mam słaby zasięg. Wygraliśmy. Runda wygrana, koniec meczu. I dziękujemy. Siała baba mak. Dobra, już jesteśmy. Widzowie, wygraliśmy. Dziękujemy, dziękujemy wam. No dziękuję, dziękuję. Wiecie co, ciocia? Dobra. Mhm. Teraz czterdzieści stałem. Dobra. Dzisiaj dziękuję tyle. Dzisiaj tyle nagrałem i dziękuję za to, że weszliście w ogóle na odcinek, na kanał. I chcę pod tym odcinkiem zobaczyć, czy nie, no, tak łatwo, pięćdziesiąt lajków. Więc teraz robimy my. Papa i dobranoc wszystkim, wszystkim widzom z tego kanału. Dobranoc.